12 maja 1960 roku nad poligonem lotniczym w Żukowskim na przedmieściach Moskwy doszło do katastrofy, która na zawsze zakończyła marzenia Związku Radzieckiego o stworzeniu najszybszego bombowca strategicznego na świecie. Prototyp Miasisszczew M-50, gigantyczny naddźwiękowy samolot zdolny przenosić broń jądrową na odległość 10 tysięcy kilometrów, zderzył się w powietrzu z innym eksperymentalnym bombowcem oznaczonym jako 3M. Wraki obu maszyn runęły na ziemię w kłębach płomieni, a wraz z nimi runęły także ambicje Kremla, który chciał stworzyć broń zdolną dosięgnąć amerykańskie miasta w ciągu kilku godzin od wydania rozkazu ataku. Mało kto wie, że ten tragiczny wypadek był kulminacją jednego z najbardziej kosztownych i desperackich projektów zimnowojennej gry mocarstw, który rozpoczął się 15 lat wcześniej w zupełnie innych okolicznościach. Gdy w maju 1945 roku armaty w końcu umilkły nad Berlinem, świat stanął przed nowym zagrożeniem, które okazało się być może jeszcze bardziej przerażające niż sam konflikt światowy. Stany Zjednoczone i Związek Radziecki, niedawni sojusznicy w walce przeciwko III Rzeszy, błyskawicznie przekształcili się we wrogów, gotowych w każdej chwili rozpocząć kolejną wojnę. Linie podziału przebiegły przez środek Europy, a napięcie rosło z każdym tygodniem. Amerykanie dysponowali bombą atomową, która właśnie pokazała swoją niszczycielską moc nad Hiroshimą i Nagasaki. Podczas gdy Stalin wiedział, że jego kraj pozostaje bezradny wobec tej nowej broni.
Czerwona Armia mogła pochwalić się milionami żołnierzy i tysiącami czołgów. Ale co z tego, skoro kilka amerykańskich bombowców mogło w ciągu jednej nocy zamienić Moskwę, Leningrad i Kijów w radioaktywne pustynie? Kreml zrozumiał, że jeśli Związek Radziecki ma przetrwać w nowej rzeczywistości, musi jak najszybciej dogonić Zachód zarówno w dziedzinie broni atomowej, jak i środków jej przenoszenia. Problem polegał na tym, że radziecka aviation strategiczna była żałośnie słaba w porównaniu z amerykańską. Podczas gdy Stany Zjednoczone dysponowały setkami bombowców Boeing B-17 Flying Fortress i Consolidated B-24 Liberator, które z powodzeniem niszczyły niemieckie miasta, Związek Radziecki posiadał jedynie garstkę czteromotorowcowych bombowców Pietlakow PE-8. Te maszyny wyprodukowano w śmiesznie małej liczbie, niespełna 80 sztuk, ponieważ doktryna wojenna Stalina opierała się głównie na wsparciu lotniczym wojsk lądowych, a nie na strategicznych nalotach na tyły wroga. PE-8 był przyzwoitym samolotem, ale nie mógł konkurować z amerykańskimi maszynami pod względem zasięgu, udźwigu bomb ani zaawansowania technicznego. Brytyjskie bombowce Short Stirling również pozostawiały radziecki PE-8 daleko w tyle.
Stalin zdawał sobie sprawę, że jeśli wojna z Zachodem rzeczywiście wybuchnie, radzieckie lotnictwo nie będzie w stanie dosięgnąć celów na terenie Stanów Zjednoczonych, podczas gdy amerykańskie bombowce mogłyby bez przeszkód atakować radzieckie miasta. Sytuacja zmieniła się 29 sierpnia 1949 roku, kiedy na poligonie w Semipałatyńsku na stepach Kazachstanu eksplodowała pierwsza radziecka bomba atomowa oznaczona kodem RDS-1.
Grzyb atomowy wzniósł się na wysokość kilkunastu kilometrów, a fala uderzeniowa zniszczyła wszystkie budynki testowe w promieniu kilku kilometrów od epicentrum wybuchu. Stalin otrzymał wreszcie broń, która mogła zrównać szanse w konfrontacji z Ameryką, ale wciąż brakowało mu odpowiedniego środka transportu tej broni. Bombowce PE-8 były zdecydowanie za wolne, za małe i za przestarzałe, aby mogły przenosić ciężkie bomby atomowe na odległość tysięcy kilometrów. Dyktator wydał więc rozkaz natychmiastowego rozpoczęcia prac nad nowoczesnym bombowcem strategicznym dalekiego zasięgu, który mógłby dotrzeć do Ameryki i wrócić z powrotem do baz na terytorium Związku Radzieckiego. Radzieccy inżynierowie stanęli przed gigantycznym wyzwaniem, ponieważ nie mieli doświadczenia w projektowaniu tak zaawansowanych maszyn. Postanowili więc uciec się do sprawdzonej metody, która już wcześniej przynosiła im rezultaty, czyli do zwykłego kopiowania zachodnich rozwiązań. Podczas wojny kilka amerykańskich bombowców Boeing B-29 Super Fortress zostało zmuszonych do lądowania na terytorium Związku Radzieckiego po bombardowaniu japońskich celów. Stalin osobiście wydał rozkaz, aby te maszyny zostały dokładnie zbadane i skopiowane element po elemencie. Radzieccy specjaliści rozebrali samoloty na części, zmierzyli każdy element, wykonali tysiące rysunków technicznych i rozpoczęli produkcję radzieckiej wersji tego bombowca. Powstał w ten sposób Tupolew Tu-4, który był niemal identyczną kopią amerykańskiego B-29. NATO nadało mu kryptonim Bull, co doskonale oddawało jego masywną, ciężką konstrukcję.
Tu-4 wszedł do służby w radzieckim lotnictwie i przez pewien czas spełniał swoją rolę jako główny bombowiec strategiczny, ale szybko okazało się, że ma te same wady co jego amerykański pierwowzór. Wojna koreańska, która wybuchła w czerwcu 1950 roku, bezlitośnie ujawniła słabości bombowców B-29. Radzieckie myśliwce MiG-15 bez większego trudu zestrzeliwały amerykańskie superfortressy, które mimo swojego imponującego uzbrojenia obronnego okazały się zbyt wolne i mało zwrotne, aby skutecznie bronić się przed szybkimi odrzutowcami. Moskwa doskonale zdawała sobie sprawę, że jeśli MiGi tak łatwo radzą sobie z B-29, to amerykańskie myśliwce równie łatwo poradziłyby sobie z Tu-4.
Kopiowanie zachodnich projektów było dobrym rozwiązaniem na początek, ale teraz Związek Radziecki potrzebował czegoś znacznie lepszego, czegoś naprawdę rewolucyjnego.
Na początku lat 50. amerykańskie lotnictwo rozpoczęło intensywne prace nad nową generacją bombowców odrzutowych, które miały całkowicie zmienić oblicze wojny powietrznej. Boeing B-47 Stratojet już wchodził do służby w eskadrach Strategic Air Command i stanowił poważne zagrożenie dla Związku Radzieckiego. Brytyjczycy również nie próżnowali, finalizując projekty swoich zaawansowanych bombowców Vickers Valiant i Short Sperrin. Kiedy w Waszyngtonie ogłoszono rozpoczęcie prac nad rewolucyjnym Convair B-58 Hustler, pierwszym bombowcem zdolnym osiągnąć dwukrotną prędkość dźwięku, w Moskwie zapanowała niemal panika. Kreml zdawał sobie sprawę, że dystans technologiczny między Wschodem a Zachodem nie tylko się nie zmniejsza, ale wręcz przeciwnie, systematycznie rośnie z każdym miesiącem. Potrzebny był ktoś wystarczająco odważny i utalentowany, aby sprostać temu wyzwaniu. Władimir Michajłowicz Miasisszczew był konstruktorem, którego kariera pełna była spektakularnych wzlotów i bolesnych upadków. Przed wojną pracował w wielu biurach konstrukcyjnych, zdobywając cenne doświadczenie, ale jego prawdziwa szansa przyszła dopiero po zakończeniu konfliktu. W 1946 roku otrzymał zadanie zaprojektowania nowoczesnego bombowca dalekiego zasięgu, który miał zastąpić przestarzałe maszyny z czasów wojny. Projekt otrzymał oznaczenie DWB-102 i zakładał stworzenie wysokościowego bombowca napędzanego jedynie dwoma silnikami zamiast standardowych czterech. Miasisszczew wierzył, że taka konfiguracja pozwoli osiągnąć lepsze parametry lotu przy mniejszym zużyciu paliwa. Przez kilka lat zespół pod jego kierunkiem pracował nad prototypem, inwestując ogromne środki i tysiące godzin pracy inżynierskiej.
Jednak gdy w końcu nadszedł czas testów, okazało się, że maszyna nie spełnia oczekiwań. Osiągi były niezadowalające, a sama koncepcja dwusilnikowego bombowca strategicznego została uznana za błędną. Eksperymentalne biuro konstrukcyjne rozwiązano, a Miasisszczew został odsunięty na boczny tor, obserwując, jak inni konstruktorzy zdobywają sławę i uznanie. Lecz Miasisszczew nie był człowiekiem, który łatwo się poddaje. Przez kolejne lata cicho pracował nad nowymi koncepcjami, studiował zachodnie rozwiązania techniczne i wyciągał wnioski ze swoich wcześniejszych błędów. Przygotowywał się na moment, gdy los da mu kolejną szansę. Ta szansa nadeszła, gdy Stalin osobiście zainteresował się możliwością stworzenia bombowca zdolnego przenieść broń atomową do Ameryki. Konstruktor przedstawił dyktatorowi swoje nowe pomysły, a ten po wysłuchaniu prezentacji wypowiedział słowa, które zmieniły wszystko. Zaufajmy towarzyszowi Miasiszczewowi i powierzmy mu opracowanie takiego samolotu.
To było jak wyrok skazujący lub jak bilet do nieśmiertelności. Wszystko zależało od tego, czy konstruktor sprosta pokładanym w nim nadziejom. Miasisszczew został mianowany szefem programu i otrzymał nieograniczone wsparcie państwa, ale też wiedział, że porażka będzie oznaczać koniec nie tylko jego kariery, ale możliwe także znacznie gorsze konsekwencje. Wymagania przedstawione przez wojskowych były niezwykle ambitne i graniczące z niemożliwym. Bombowiec miał osiągać prędkość od 850 do 950 km na godzinę, co w tamtych czasach było wielkim wyzwaniem dla konstrukcji z czterema silnikami.
Zasięg musiał wynosić minimum 10 tysięcy kilometrów, aby maszyna mogła wystartować z baz na terenie Związku Radzieckiego, dotrzeć do celów w Ameryce i bezpiecznie wrócić. Udźwig bojowy ustalono na 5 ton, co było wystarczające do przeniesienia ówczesnych bomb atomowych lub kilku konwencjonalnych pocisków rakietowych. Miasisszczew wiedział, że spełnienie wszystkich tych wymogów jednocześnie będzie wymagało rewolucyjnych rozwiązań konstrukcyjnych i wykorzystania najnowocześniejszych dostępnych technologii. Jego zespół przepracował niezliczone godziny, analizując dziesiątki różnych koncepcji i przeprowadzając setki obliczeń aerodynamicznych. Ostatecznie konstruktor zdecydował się na projekt wykorzystujący skrzydła o całkowicie odchylonych płaszczyznach nośnych, konwencjonalny zespół ogonowy, podwozie rowerowe oraz dwie wieże uzbrojenia obronnego. Jedna załogowa wieża miała znajdować się w ogonie maszyny, druga natomiast, zdalna sterowana, umieszczona została za kabiną pilotów na górnej części kadłuba. Taka konfiguracja miała zapewnić ochronę przed atakami myśliwców wroga zarówno z tyłu, jak i z góry. Prace projektowe rozpoczęły się w 1952 roku i postępowały w zawrotnym tempie. Inżynierowie pracowali na 3 zmiany, 7 dni w tygodniu, a biuro konstrukcyjne zamieniło się w miejsce, gdzie czas przestał mieć znaczenie. Liczył się tylko cel, tylko sukces, tylko stworzenie maszyny, która mogła dać Związkowi Radzieckiemu przewagę w zimnej wojnie. Na początku 1953 roku prototyp był gotowy. Samolot otrzymał proste oznaczenie M4 i stanowił imponujące dzieło inżynieryjne. 20 stycznia, w mroźny zimowy poranek, maszyna po raz pierwszy oderwała się od pasa startowego.
Załoga składająca się z 7 osób przeprowadziła serię testów, które wykazały, że projekt ma ogromny potencjał. Oczywiście pojawiły się pewne problemy techniczne, które wymagały poprawek, ale ogólnie rzecz biorąc, M4 zachowywał się w powietrzu stabilnie i osiągał przyzwoite parametry lotu.
Miasisszczew mógł w końcu odetchnąć z ulgą. Jego nazwisko nie zostanie skreślone z historii radzieckiego lotnictwa jako przykład kolejnej porażki. Wręcz przeciwnie, miał szansę zapisać się jako twórca jednego z najważniejszych bombowców strategicznych kraju. Prawdziwy triumf nadszedł w marcu 1954 roku podczas wielkiego pokazu lotniczego w Moskwie. M4 wystartował z lotniska i wykonał imponujący przelot nad zgromadzonymi tłumami, demonstrując swoją moc i możliwości. Wśród obserwatorów znajdowali się przedstawiciele NATO, którzy przybyli do stolicy Związku Radzieckiego oficjalnie jako dyplomaci, ale w rzeczywistości jako szpiedzy zbierający informacje wywiadowcze. Widok potężnego czteromotorowca o nowoczesnej sylwetce wywołał w zachodniej społeczności lotniczej prawdziwy szok. Nikt nie spodziewał się, że Rosjanie są już tak zaawansowani w pracach nad bombowcami strategicznymi. NATO natychmiast nadało maszynie kryptonim Bizon, co miało odzwierciedlać jej masywną, groźną sylwetkę przypominającą potężnego bawołu. Zachodni analitycy zaczęli gorączkowo szacować, ile takich samolotów Związek Radziecki może wyprodukować i jakie zagrożenie stanowią dla bezpieczeństwa Ameryki i jej sojuszników. Wywiad wojskowy zaczął śledzić każdy ruch związany z produkcją M4, a Pentagon opracowywał strategię obrony przed możliwym atakiem radzieckich bombowców. Sukces M4 otworzył przed Miasiszczewem nowe możliwości.
Dowództwo lotnictwa było pod takim wrażeniem osiągnięć konstruktora, że powierzyło mu jeszcze bardziej ambitne zadanie – stworzenie bombowca następnej generacji, który nie tylko dosięgnie Ameryki, ale zrobi to z prędkością naddźwiękową. Projekt otrzymał oznaczenie M-50 i miał stać się koroną radzieckich osiągnięć w dziedzinie lotnictwa strategicznego. Miasisszczew wiedział, że to jego ostateczna szansa na zapisanie się w historii jako konstruktor genialny, a nie tylko dobry. Zadanie było przerażające w swojej złożoności, ale ekscytujące w swoim potencjale. Konstrukcja M-50 miała być czymś absolutnie rewolucyjnym, czymś, czego świat jeszcze nie widział w lotnictwie strategicznym. Miasisszczew postanowił zrezygnować z tradycyjnych rozwiązań i stworzyć maszynę, która w swoim wyglądzie przypominała raczej gigantycznego myśliwca niż klasyczny bombowiec. Kadłub samolotu był smukły i wydłużony, z charakterystycznym garbem ciągnącym się wzdłuż całego grzbietu maszyny aż do ogona, w którym ukryte były przewody paliwowe. Większość paliwa magazynowano właśnie w kadłubie, ponieważ skrzydła były na to zdecydowanie za cienkie. Co fascynujące, paliwo przelewano między zbiornikami rufowymi, aby kompensować zmiany w wyważeniu maszyny podczas przechodzenia z prędkości poddźwiękowych na naddźwiękowe i odwrotnie. Było to rozwiązanie wymagające skomplikowanego systemu pomp i zaworów, ale pozwalało utrzymać stabilność lotu w różnych reżimach prędkości.
Najbardziej charakterystycznym elementem całego projektu były skrzydła. Miały one trójkątny kształt deltaplane o rozpiętości 25 metrów, co nadawało maszynie wygląd ogromnego MiGa-21. Skrzydła były tak cienkie, że niemożliwe było umieszczenie w nich jakichkolwiek zbiorników paliwa, co zmuszało konstruktorów do pakowania każdego litra paliwa w kadłub. Na krawędziach spływu zamontowano prostokątne podwójnie szczelinowe klapy oraz zewnętrzne lotki, które podczas lądowania opuszczały się w dół, drastycznie zwiększając opór powietrza i pomagając wyhamować maszynę na pasie startowym. Takie rozwiązanie było konieczne, ponieważ M-50 był bardzo ciężkim samolotem i potrzebował każdej możliwej pomocy przy redukcji prędkości. Jednak prawdziwą rewolucją był sposób montażu silników.
Zamiast tradycyjnego umieszczenia jednostek napędowych pod skrzydłami bliżej kadłuba, Miasisszczew zdecydował się na całkowicie nowatorskie podejście. Pod każdym skrzydłem w pobliżu jego końca zamontowano silnik na pylonie, a drugi silnik umieszczono bezpośrednio na samym końcu skrzydła. Ta konfiguracja miała swoje zalety aerodynamiczne, ale stwarzała też ogromne wyzwania konstrukcyjne. Ciężar silników na końcach skrzydeł powodował dodatkowe naprężenia, które musiały zostać uwzględnione w projekcie struktury nośnej. Inżynierowie przez całe miesiące przeprowadzali testy wytrzymałościowe, aby upewnić się, że skrzydła wytrzymają obciążenia podczas lotu z maksymalną prędkością. Komora bombowa była wystarczająco przestronna, aby pomieścić pociski manewrujące M61 o długości 11 metrów każdy. Te gigantyczne rakiety samosterujące stanowiły główne uzbrojenie ofensywne bombowca i mogły razić cele na dodatkowo zwiększonym dystansie nawet po tym, jak sam samolot zawróci w kierunku swoich baz. Połączenie zasięgu bombowca wynoszącego 13 tysięcy kilometrów z dodatkowym zasięgiem rakiet dawało teoretyczną możliwość atakowania praktycznie każdego celu na półkuli północnej. Sam M-50 miał długość 58 metrów i wysokość 8,25 metra, co czyniło go jednym z największych samolotów wojskowych swojej epoki. Pusty ważył 78 860 kg, ale po załadowaniu pełnego zapasu paliwa i 5000 kg uzbrojenia jego masa wzrastała do 145 tysięcy kg. Pułap operacyjny ustalono na 14 tysięcy metrów, co miało pozwolić na lot powyżej zasięgu większości ówczesnych myśliwców przechwytujących.
Maksymalna prędkość teoretycznie wynosiła 1960 km na godzinę, czyli Mach 1,84, co czyniłoby M-50 jednym z najszybszych bombowców na świecie.
Dwuosobowa załoga siedziała w dziobie samolotu w układzie tandem, jeden za drugim, każdy z dostępem do fotela wyrzucanego kierującego pilota w dół przez dolny właz. Wejście i wyjście odbywało się właśnie przez dolne włazy znajdujące się pod każdym fotelem. Obaj członkowie załogi musieli nosić kombinezony ciśnieniowe, ponieważ samolot projektowano do lotów na ekstremalnych wysokościach, gdzie ciśnienie atmosferyczne jest śmiertelnie niskie dla człowieka. Budowę pierwszego prototypu rozpoczęto w pierwszych miesiącach 1950. Te potężne jednostki napędowe nie posiadały dopalania, co ograniczało ich maksymalną wydajność, ale za to były bardziej ekonomiczne podczas długich lotów. Montaż silników okazał się skomplikowanym przedsięwzięciem ze względu na ich nietypowe umiejscowienie. Mechanicy musieli opracować specjalne procedury dostępu do jednostek napędowych podczas przeglądów i napraw. Każdy silnik ważył ponad tonę i wymagał precyzyjnego wyważenia, aby nie zakłócić charakterystyk lotu całego samolotu. Zespół Miasiszczewa walczył z czasem i technicznymi ograniczeniami, wiedząc, że każde opóźnienie może oznaczać utratę poparcia politycznego i finansowego dla projektu. W październiku 1958 roku gigantyczny M-50 został przewieziony na poligon lotniczy w Żukowskim pod Moskwą, gdzie miały rozpocząć się intensywne próby w locie. Obiekt otoczony był ścisłą tajemnicą, a wszyscy pracownicy musieli podpisać dokumenty o zachowaniu poufności pod groźbą surowych kar. Przez kolejne miesiące zespół testowy pracował nad eliminacją licznych problemów technicznych, które ujawniły się podczas prób naziemnych. Skrzydła nadal sprawiały kłopoty, a system przenoszenia paliwa między zbiornikami wymagał licznych poprawek. Dopiero pod koniec roku inżynierowie uznali, że maszyna jest gotowa do pierwszego rzeczywistego lotu. 27 października 1959 roku piloci Aleksander Siemionowicz Lipko i Nikola Gorianow zajęli miejsca w ciasnej kabinie i przygotowali się do startu. Lipko był doświadczonym pilotem testowym z setkami godzin nalotu na eksperymentalnych maszynach, ale nawet dla niego M-50 był czymś wyjątkowym. Silniki uruchomiono jeden po drugim, a ich ryk rozniósł się po całym lotnisku. Bombowiec powoli zatoczył się na pas startowy, a następnie rozpoczął rozjazd. Ogromna masa wymagała długiego pasa, ale w końcu dziób uniósł się w górę i kolosy oderwały się od ziemi. Pierwszy lot trwał niecałą godzinę i służył głównie sprawdzeniu podstawowych charakterystyk pilotażowych. Po wylądowaniu obaj piloci zgłosili, że maszyna zachowuje się stabilnie, choć wymaga dużej siły na drążku sterowym.
Kolejne loty odbywały się regularnie przez następne tygodnie, a każdy z nich przynosił nowe dane techniczne i odkrywał kolejne drobne usterki do naprawienia. Wszystko zmieniło się 12 maja 1960 roku.
Tego dnia na poligonie w Żukowskim odbywały się równoległe testy kilku eksperymentalnych samolotów. W powietrzu znajdował się nie tylko M-50, ale także prototyp innego bombowca oznaczonego jako 3M. Okoliczności zderzenia pozostają do dziś nie w pełni wyjaśnione, ale świadkowie na ziemi widzieli, jak obie maszyny znalazły się nagle na tej samej wysokości i kursie kolizyjnym. Piloci próbowali wykonać manewr unikowy, ale masa i bezwładność gigantycznych bombowców sprawiły, że było już za późno. Doszło do uderzenia, podczas którego uszkodzeniu uległo skrzydło M-50 oraz część kadłuba. Na szczęście załogi zdołały opanować swoje maszyny na tyle, aby bezpiecznie wylądować, ale szkody były poważne. M-50 został uziemiony na 2 miesiące, podczas których ekipy naprawcze pracowały dzień i noc, aby przywrócić samolot do stanu użytkowego. Podczas napraw postanowiono wymienić wszystkie silniki na nowsze egzemplarze, licząc, że poprawi to osiagi maszyny. Kiedy bombowiec w końcu wrócił do testów, okazało się jednak, że rzeczywistość jest daleka od obietnic projektowych. Maksymalna osiągnięta prędkość wyniosła zaledwie 1100 km na godzinę, co stanowiło niewiele ponad połowę zakładanej wartości 1960 km na godzinę. Problem polegał na tym, że każda kolejna modyfikacja zwiększała masę samolotu, a dodatkowy ciężar ograniczał możliwości napędowe. Silniki bez dopalania nie były w stanie rozpędzić tak ciężkiej konstrukcji do prędkości naddźwiękowych. Jeszcze gorsza była wiadomość dotycząca zasięgu. Zamiast zakładanych 9000 km, w pełni załadowany M-50 mógł przelecieć jedynie 3500 km.
To oznaczało, że samolot nie mógłby dotrzeć do Ameryki i wrócić do bazy, co było przecież podstawowym założeniem całego programu. Mimo tych rozczarowujących wyników, dowództwo postanowiło zaprezentować M-50 podczas pokazu lotniczego w Moskwie. Zachodni obserwatorzy z NATO po raz pierwszy ujrzeli nową radziecką maszynę i natychmiast nadali jej kryptonim Bounder, co w angielskim slangu oznacza kogoś, kto próbuje udawać więcej niż jest w rzeczywistości. Kogoś, kto przekracza swoje granice. Nazwa okazała się prorocza, bo M-50 rzeczywiście próbował być czymś, czym nie mógł być. Bombowcem naddźwiękowym dalekiego zasięgu, ten pokaz w Moskwie był ostatnim lotem prototypu. Samolot wylądował i już nigdy więcej nie wzbił się w powietrze jako M-50.
Inżynierowie z biura konstrukcyjnego Miasisszczewa nie zamierzali się poddawać mimo porażki pierwotnego projektu. Rozpoczęli pracę nad ulepszoną wersją bombowca, która otrzymała oznaczenie M-52. Nowy wariant miał pomieścić trzech członków załogi zamiast dwóch, co pozwoliłoby na lepszy podział obowiązków podczas długich misji. Planowano również dodanie podwójnych karabinów maszynowych w ogonie dla lepszej obrony przed myśliwcami wroga oraz możliwość podwieszenia dodatkowych pocisków manewrujących pod skrzydłami, co znacznie zwiększyłoby ogień uderzeniowy maszyny. Konstruktorzy wierzyli, że te modyfikacje w połączeniu z mocniejszymi silnikami pozwolą w końcu osiągnąć zakładane parametry. Rysunki techniczne były już prawie gotowe, a prototyp miał powstać w ciągu najbliższych miesięcy. Jednak świat się zmieniał szybciej, niż ktokolwiek mógł przewidzieć. 4 października 1957 roku Związek Radziecki wystrzelił w kosmos pierwszego sztucznego satelitę Ziemi o nazwie Sputnik. Ten sukces zapoczątkował nową erę w historii ludzkości, ale także całkowicie zmienił sposób myślenia o prowadzeniu wojny. Jeśli rakieta może wynieść satelitę na orbitę, to równie dobrze może przenieść głowicę nuklearną na drugi koniec świata. Międzykontynentalne pociski balistyczne stały się nagle najważniejszym priorytetem w wyścigu zbrojeń. W porównaniu z nimi bombowce strategiczne wydawały się przestarzałe i powolne. Rakieta mogła dotrzeć do celu w Ameryce w zaledwie 30 minut od wystrzelenia, podczas gdy bombowiec potrzebowałby wielu godzin lotu, a dodatkowo był narażony na przechwycenie przez obronę przeciwlotniczą.
Nikita Chruszczow, który objął władzę po śmierci Stalina, był zafascynowany możliwościami technologii rakietowej i programu kosmicznego. Uważał, że przyszłość należy do pocisków balistycznych, a nie do załogowych samolotów. W zamkniętych spotkaniach z dowództwem wojskowym argumentował, że budowa setek bombowców jest nieracjonalna ekonomicznie i strategicznie, gdy za ułamek tych pieniędzy można zbudować arsenał rakiet zdolnych zniszczyć wroga w kilkadziesiąt minut. Jego zdanie miało decydujące znaczenie, ponieważ to on kontrolował budżet obronny i wszelkie strategiczne decyzje dotyczące kierunków rozwoju sił zbrojnych. Generałowie protestowali, twierdząc, że bombowce mają nadal ogromne znaczenie taktyczne i że całkowite postawienie na rakiety jest ryzykowne, ale Chruszczow był nieugięty. W 1960 roku przyszedł rozkaz, który zamroził serca wszystkich pracowników biura Miasisszczewa. Wszelkie programy związane z rozwojem bombowców strategicznych zostały anulowane z natychmiastowym skutkiem. Fundusze przekierowano na rozwój międzykontynentalnych pocisków balistycznych i program kosmiczny.
Biuro konstrukcyjne Miasisszczewa zostało oficjalnie rozwiązane, a jego pracownicy przeniesieni do innych projektów lub zwolnieni. Sam Władimir Miasisszczew, człowiek, który poświęcił całe życie marzeniu o stworzeniu doskonałego bombowca, musiał zaakceptować koniec swojej kariery jako głównego konstruktora. Dla niego była to osobista tragedia, ale nie miał wyboru. Era załogowych bombowców strategicznych dobiegała końca, a przyszłość należała do bezdusznych maszyn lecących ponad atmosferą z prędkością wielu tysięcy kilometrów na godzinę.
Prototyp M-50 został początkowo porzucony na płycie lotniska Romanowo w Żukowskim, gdzie stał przez wiele lat wystawiony na działanie deszczu, śniegu i wiatru. Farba łuszczyła się z kadłuba, a rdza powoli niszczyła metalowe elementy konstrukcji.
Dopiero po kilku latach ktoś w dowództwie lotnictwa przypomniał sobie o tej historycznej maszynie i podjął decyzję o jej ratunku. Bombowiec został starannie przewieziony do Centralnego Muzeum Sił Powietrznych w Monino pod Moskwą, gdzie do dzisiaj można go zobaczyć jako niemą pamiątkę po ambitnych planach i niespełnionych marzeniach zimnowojennej epoki. Stoi tam otoczony innymi eksponatami, świadek czasów, gdy ludzie wierzyli, że przyszłość wojen rozstrzygnie się na wysokości 14 tysięcy metrów, a nie w kosmosie. Jeśli podobała Ci się ta historia o radzieckim bombowcu, który miał zmienić bieg zimnej wojny, koniecznie zostaw łapkę w górę i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić więcej fascynujących opowieści z historii lotnictwa wojskowego i technologii, które miały zmienić świat. Do zobaczenia w następnym filmie.